Siema. Siema, witam was na kanale Prenosz Gaming. Dzisiaj gramy w U F C Undisputed. E, zapraszam do oglądania. E, nie wiem, czy wam już o tym mówiłem, ale generalnie to jestem mistrzem świata w tą grę. Jestem zajebisty w nią. E, zacz- będziemy grali w Title Mode. Okej, w Title Mode jako Mighty Mouse. Już widzicie, tutaj trochę pograłem, bo ta gra na początku jest trochę kurwa nudna w chuj. Yy, ale dobra, gramy teraz. Eddie Wineland, jakiś kutas. Pozdro. No, no i co? Bum! No i co? No i co, kurwa? Co kutasie jebany? Bum, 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 bum. Bum, o. Muay Thai, Muay Thai, bum, o, o. Co się stało? Halo? Headphone. Headphone. Zesrało, zjebało się. Dobra, przynajmniej wygrywam. Dobra, jesteśmy w... Wystarczy teraz, dobra, wstaniemy. Koniec. I bomba, bomba. No i co? I pracujemy. O, właśnie tak pracujemy. Próbuję wstać. Bum. I bomba, bomba. Dobra, ro- rozcięliśmy go. Teraz trzeba wstać. Tego szlama trzeba... Okej, jak jest przy ścianie, to znaczy, że jest, już jest rozjebany. Wątro-, wątroba. Do, o nie. O! Perfect! Perfect leg kick! Perfect leg kick! Boom! Rozpierdolę cię! Ty kutasie! Boom! Runda moja! Runda moja! Jestem gotowy. Boom. Dobra, trzeba go... Teraz go niszczymy. Teraz go jest... To jest, jest niszczarka. Niszcz... Do niszczarki! Do niszczarki! Oj, bum. Bum! Perfekcyjnie. I w tył głowy, w tył głowy, w tył głowy. Dobrze, w tył głowy. Bum! I ma, kurwa, demencję w pięćdziesiątym roku życia. Rozjebany, rozjebany. Ta Sigma. Bum, bum. O, one, two, one, two, one, bam. Perfect, perfect boxing. Dobra, a teraz Ilia Topuria perfect boxing! Ilia Topuria perfect boxing! Tak ma być, tak ma być. Bum! Kurwa. Nie ma, nie ma, nie będzie, nie ma. Bez takiego, bez takiego, kurwa. Dobrze, dobrze. Bij go, bij go, bij go, na mordę. I lecimy. Ground and pound, kurwa. Niszcz, niszcz go. Dobrze. <laughs> Na ziemię, na ziemię, na ziemię, skurwo. Bum! Rozpierdolę cię. Ale masz, ale dostajesz na cipę teraz. Bum.
Dobra, to jest, to jest title fight, więc mamy, mamy czas. Boom, boom, boom. Dobra. Boom! Takiego. Boom! Okej, relax, relax. Wymasować, trzeba kolano wymasować. Jedno. Jedno kolano. Drugie kolano, narożnik, narożnik. Rozpoczynamy. U, bum! O, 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 Ilia Topuria, perfect boxing, boom! O, i mamy perfect high kick, boom, boom.
Eu vou te fuder com amor. Mina linda,
Lekki jab, boom, boom, boom.
esse popô. Vai,
Oj, perfekcyjny counter. Teraz, żeby go jeszcze rozjebać, żeby go zszywali, kurwa, w szpitalu.
Ela
Roz... Puuu. Jazda. P, p. Jak szczypa, kurwa. W, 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 w. Tak o. Normalnie.
Vai,
A to tak. Pum, bomba i leży.
O
O kurwa, zabiłem go. Ty, ja go zabiłem chyba. On chyba stracił życie. <laughs> Nawet go nie ma na tym. Ale to było kurwa brutalne w chuj. Ale go kurwa zdezelować. Ale go zniszczyłem. No i co? I wygraliśmy w grę, tak? To już koniec gry wideo. Jeżeli podobał wam się ten gameplay, to zostawcie suba. Jeżeli podobał wam się gameplay, to zostawcie subskrypcję na tym kanale. No ale destrukcja porządna, myślę. Myślę, że zniszczenie adekwatne było przeciwnika. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku Prenosz Fight Gameplay Night. Pozdro, ziomeczki.